This time we will win. This time we'll have to join forces. This time we will win. This time we'll have to join forces.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Poznańskie Windy Ekstra. W dzisiejszym odcinku zawitamy do jednego bloku znajdującego się na osiedlu Chrobrego, czyli Chrobrego jedenaście. Jest to przeze mnie znany blok, gdyż tutaj mogą być jeszcze klasyki. Ale zobaczmy chwileczkę, bo byłem tam wiele lat temu, więc mogło się coś zmienić i czy tam jakaś klasyka będzie, to dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Zapraszam wszystkich do obejrzenia tego materiału i życzę miłego oglądania. Ale jeszcze mam dwie wiadomości. Niestety jedną dobrą i złą. Niestety zacznę od złej. Mianowicie to jest ostatni odcinek z tej serii. Natomiast dobrą jest to, że będzie druga seria. No to co, nie będę teraz przedłużał. Zapraszam do oglądania.
Osiedle Bolesława Chrobrego jedenaście, jedenaście A. Niestety mamy tu nowe windy. Slajd. Zaraz powiem wam, co tu jeździło. Czekajcie. Kabina. jedenasta. Niestety tutaj w tym bloku, tutaj w tej klatce wcześniej jeździły tu windy z ręb osiedlowe. Też po lekkiej modernizacji. Niestety zostały one wymienione. Jak widać. Suwide. T X na parter. Puścimy. No jak widać. Zręby poszły na wymianę. Ej. Rok modernizacji. W zeszłym roku one y, poszły na śmietnik.
Piętro jedenaste. Drzwi się otwierają.
Dobra, wejdziemy.
Winda będzie jechała w dół.
Zaraz przejdziemy się drugą. Tutaj widoki pokażę.
Drzwi się zamykają.
Tutaj widoczki na osiedlu Chrobrego. Tam jest blok przy osiedlu Chrobrego jeden, gdzie tam nie ma wind starych i osiedle Chrobrego dziewięć, a tam jest osiedle Jana trzeciego Sobieskiego. Teraz przejdziemy się drugą. Ale ja nie wiedziałem, że będą takie nowe generacje slajdowskie.
No tutaj pamiętam, jak wtedy byłem w tym bloku, to wtedy jeździły te klasyki. Na moim kanale też są filmy, ale niestety wszystkie zostały wymienione, te windy zostały wymienione tu. Właśnie winda nadjeżdża druga, ale tylko pojedziemy na dziewiąte, a potem na jedenaste. I pójdziemy do drugiej klatki. Zobaczę, czy jest, czy pokażę wam, gdzie są osiedlówki. Mamy kabinę, a tak, dziewiąte. Co do wind tutaj, to ogólnie same plaszaki i to nowa generacja. Tak, to jest nowa generacja, ale zaraz wam pokażę. Uwaga. Da się dyspozycję skasować. I jedziemy na parter. Znaczy na jedenaste. Co do wind tutaj, to niestety to tych nowych to jest mi trochę szkoda, że osiedlówki zostały tu wymienione. No niestety. Niestety taka sytuacja miała miejsce w tym bloku. No to jedziemy dalej. Teraz klatka B i mamy tutaj kolejne windy Suide. Tutaj też również jeździły osiedlówki, lecz zostały w tej klatce również wymienione w zeszłym roku. Pojedziemy najpierw tą windą. I trochę tam dalej jest blok przy osiedlu Jana trzeciego Sobieskiego sześć. Yy, może tam planuję wbić. I tam jest blok przy osiedlu Jana trzeciego Sobieskiego pięć albo cztery, bo w tamtym bloku byłem w odcinku serii Poznańskie Windy Ekstra, to odcinek szósty. Wiem, ta winda jest z muzyką.
Piętro jedenaste.
Dobra. Tak wygląda ta kabina. No właśnie, z muzyką. Dziewiąte.
Drzwi się zamykają.
Właśnie z muzyką, też w zeszłym roku wymieniono. Dla mnie szkoda, że tamte, tamtych osiedlówek, co wcześniej jeździły. No bo zostały one tu wymienione. I na jedenaste.
Piętro dziewiąte.
Sorry, tak krótko jeździ, jeżdżę, no ale tam są przejścia. Jedziemy na jedenaste. Gdzie pojedziemy drugim slajdem.
Ten dźwig przywołam na parter i ten gong nawet nacisnęnia. Teraz ta winda pojedzie i zaraz przejdziemy się drugą windą. Ogólnie to jest taki liftur z tego bloku dla serii Poznańskiej Windy Ekstra. Ten dźwig se pojedzie. Teraz przejdziemy się drugim. Dla mnie wielkie szkoda tych wind, bo jechałem nimi dwa razy. Właśnie w, w klatce A i B tymi windami jeździłem, bo na moim starym filmie, kiedy byłem rok temu w marcu i dwa lata temu w lipcu, to wtedy te windy ogólnie yy, zostały. Niestety okazało się, że w marcu dźwigi wymienione zostały, a ja o tym nie wiedziałem. Jest winda, kabina. I jedziemy na dziewiąte. Dla mnie to y, dziwne, że takie nowe generacje trzeba montować. I to jest dla mnie jakieś dziwieństwo, żeby Sułaj takiej generacji włożył. Bo myślałem, że te tam z dwudziestego pierwszego. Bo myślę, że te windy... Bo myślę, że te windy generalnie są y, y, podobne jak Milewski, albo jeszcze gorzej Pilawa. No, także taki, taki oto minus. Idziemy dalej. Słuchajcie, jesteśmy w klatce C i zobaczcie to. Stare suwajty również zostały wymienione. Zobaczcie, klatka C, również stare suwajty zostały wymienione. I to w stare. Też mam z tego nagranie. Kabina. No właśnie, z tego roku, no. Co to? No to już jest jakaś przesada. To już jest jakaś przesada, żeby te windy zastąpiły stare suwajty, nie no. I to z drzwiami od zręba to jeszcze były, no co to ma być? Co to ma być, słuchajcie? Co to jest? Ale żeby starego suwajta wymienić na nowego, to to jest jakiś shit. No sami zobaczcie, to, to jest świeżutka winda. To jest świeżutka winda, a wcześniej jeździł to stary suwajt z drzwiami od zręba i poszedł na wymianę, bo ponad, nie wiem, bo w dziewiątym albo w ósmym została zmodernizowana i po piętnastu i po szesnastu latach wymieniono. To jest jakiś shit. To jest shit, słuchajcie. Żeby te windy zastąpiły stare, stare e, suwajty. Nie no. Patrzcie sami. To jest jakiś żart. To jest jakiś żart. Żeby stare, nowe windy zastąpiły stare suwajdy. To jest jakiś żart.
Zobaczcie sami. Te windy również zastępują... A, właśnie ta winda pojechała na dół. Albo tą drugą nie jedziemy. Nie, też z tego roku. Dobra, pójdziemy zobaczyć pozostałe klatki. Słuchajcie, jesteśmy w klatce D i tutaj również stare windy zostały wymienione. Zobaczcie, ta nowa, ta prawa jest w trakcie wymiany. No sami zobaczcie. Też taka moderna. Co to jest? Patrzcie to, kolejne windy zostały wymienione. Jeszcze zobaczymy klatkę E. Czy jeszcze tam jeżdżą. Tutaj widoczki. Ale naprawdę to jest mega śmieszne, żeby te windy zastąpiły stare F-slide. To jest mega śmieszne. To jest po prostu mega śmieszne. Tylko przejedziemy się tą lewą, bo druga winda jest w trakcie jeszcze wymiany. No ale to naprawdę to jest mega śmieszne, żeby stare windy, żeby te windy zastąpiły slajdy stare. No oczywiście, że z tego roku, no co to jest? No patrzcie sami, nie no. Co to ma być? Te windy również zastępują nowe, stare slajdy. Co to w ogóle ma być? Nie wiem, no. Ogólnie ten blok, nie wiem, czy jest spalony, bo jeszcze klatkę E muszę zobaczyć. Mam nadzieję, że osiedlówki tu nie wymieniono. Jak w klatce E wymieniono osiedlówki, to ten blok już niestety zostanie spalony. Jeżeli te windy zastępują, za, e, wymieniły e, klatkę E. Jeżeli te windy wymieni, wymieniły klatkę E, to to już jest jakaś przesada. Ale żeby te windy zastąpiły stare slajdy, no to już jest przesada. No to jest już trochę przesada, słuchajcie. Żeby te windy zastąpiły stare windy. No sami zobaczcie. Takie jaja. Słuchajcie, jesteśmy w klatce A i osiedlówki zostały tutaj. Tutaj mamy osiedlówki po modernizacji, które jak widać zostały. Na szczęście. Ostatnie stare windy w tym bloku. Ostatnie. Ale naprawdę to było mega śmieszne, gdy y, tam te nowe slajdy zastąpiły starsze slajdy i to z drzwiami od zręba. Naprawdę to było mega śmieszne. Na szczęście te zręby zostały. I to są ostatnie niestety w tym bloku. Ostatnie stare windy, jeżeli chodzi o Chrobrego jedenaście. Niestety. Okej, teraz pokażę kabinę. Tak wygląda kabina.
Dobra, siadamy. Drzwi domkniemy. Tutaj jest panel. Jedziemy na parter. Ogólnie teraz podawam taką ciekawostkę, że te windy to kiedyś były pierwsze osiedlówki, które kiedyś nagrywałem dwa lata temu. Dokładnie dwudziestego drugiego lipca, z tego co pamiętam, to wtedy te windy udało mi się nagrać. No i to są ostatnie niestety stare windy, jeżeli chodzi o osiedle... Yy, ostatnie stare windy, jeżeli chodzi o blok przy osiedlu Chrobrego jedenaście. Bo już wszystkie klatki to są już niestety nowe windy. Pochodzące z tego roku i z zeszłego. To są niestety ostatnie windy w tym bloku, bo już yy, osiedlówki jeszcze zostały, tylko niestety te windy przechodzą do historii, bo już w ogóle tam są nowe windy z White. No niestety prawdopodobnie w przyszłym roku te osiedlówki pójdą na wymianę. Ale na szczęście jeszcze zostały. I mam nadzieję, że długo jeszcze pojeżdżą. Jeszcze zostały na szczęście. Dlatego tu przeszedłem, żeby zobaczyć, jak wygląda stan tego bloku. Ten dźwig, że przypływamy na parter. Teraz pokażę kabinę. Tą windą się teraz przyjechaliśmy. I ten rygiel. Teraz przejdziemy się drugą. Drugą osiedlówką. W tym bloku. Niestety to są już ostatnie windy, jeżeli chodzi o stare windy, jeżeli chodzi o osiedle Chrobrego jedenaście. Niestety ten blok y, kiedyś został przez innego odkryty. Teraz przejedziemy się tą windą. Tak wygląda kabina. Wsiadamy do zręba. Tutaj mamy panel. Jedziemy na parter. No ale naprawdę to jest ogólnie... Mega mi w ogóle szkoda tych tamtych wind. No niestety, jak widać, te windy przechodzą do historii. Te w poprzednich klatkach. Ale naprawdę to jest mega śmieszne dla mnie, żeby e, e, nowe słoity zastąpiły te starsze słoity. To jest dla mnie mega śmieszne. Dobra. Jedziemy na jedenaste. Jedziemy na jedenaste.
No cieszę się, bardzo się cieszę, że jeszcze osiedlówki zostały. Zręby dobrze, że jeszcze zostały. Niestety to są ostatnie osiedlówki, jeżeli chodzi o Chrobrego jedenaście. Niestety ostatnie. Na szczęście te windy mam, y, tamte z klatki y, A, B, C, D y, mam nagrane. Mam właśnie te filmy z tych wind, więc y, jeszcze dzisiaj pokażę wam te windy, które zostały wymienione i tak dalej. Jedziemy na parter. To są zarazem ostatnie osiedlówki w tym bloku. Ostatnie. No dobrze, że zostały. No jest tabliczka. Yy, winda pochodzi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. I tak, ta winda pochodzi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Czyli ma już czterdzieści cztery lat. Yy, czterdzieści cztery lata. Więc tak to wygląda. Mamy parter.
No i to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. I to były ostatnie windy w pierwszym sezonie serii Poznańskie Windy Ekstra. Podsumowując wszystkie windy w tym bloku, to slajdów jest łącznie osiem. Od klatki A do klatki D. Ale to było mega śmieszne, żeby nowe windy slajd zastąpić za starsze slajdy. Ostatnie osiedlówki w tym bloku są w klatce E. Klatka E jeszcze ma osiedlówki, które są ostatnimi, jeżeli chodzi o ten blok. Ostatnimi. Jeżeli niestety w tym roku zostaną wymienione, to oznacza to, że ten budynek przy Chrobrego jedenaście zostanie już spalony. Tak jak wam powiedziałem, to jest niestety ostatni odcinek z pierwszej serii. Tak jak wam wspomniałem, będzie druga e, seria z serii, druga seria z poznańskich wind ekstra. No i e, życzę wam miłego dnia, no i do zobaczenia już w kolejnych nowych filmach. Cześć!
Podsumowując odcinki, to łącznie obecnie jest trzynaście odcinków z serii Poznańskie Windy Ekstra z sezonu pierwszego, ale y, y, tą serię dedykuję y, windziarzom, którzy y, nagrywali w Poznaniu i których po, pozdrawiam. Jest to, są to użytkownicy Windy I K M w Warszawie, Warszawskie Dźwigi, Winda czterdzieści trzy, Windziarz z Mazowsza, Dźwigi Windy oczami Oliwiera, mm, Zrębomaniak, Polish Elevators, Trzymo Elevators, Karol tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, Metro Warszawskie W E W, Mati Serager, G K K M H M L, Don Suchy, Maciej Cała, Kacper tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa, Poznański Windziarz, Elevators in Poznań, ale także między innymi Jun Pontentera, czy też użytkownika Wojciech Elevators. Ale także film też dedykuję dla użytkownika M P X T Studio czy Petera Elevators. Podsumowując, najwięcej wind to wystąpiło z Zręb. Bardzo dużo wystąpiło z Zręb. Natomiast odważników wystąpiło no trochę mniej. Ale co do podsumowywania, to jeszcze te windy. A podsumowując ogólnie o nowych wind, to jakie marki wystąpiły z serii Poznańskiej Windy Ekstra? Wystąpiły takie marki jak Schindler, Suait, Translift oraz także między innymi Lift Service. Translifta zaliczam do klasyków, ponieważ łącznie wystąpiły aż cztery translifty. Tak, cztery translifty wystąpiły. Ale natomiast jeżeli chodzi o słajdy, to wystąpiły na Pętkowie, na Winiarach, no coś takiego generalnie. Chciałem serdecznie podziękować za tę serię użytkownikowi Poznański Windziarz za towarzyszenie w pięciu odcinkach z tej serii, no i za pomoc, który, pomoc, którą zarealizował na nagrywanie dźwigów, jeżeli chodzi o Poznań. A na dziś to tyle. Dziękuję i do zobaczenia już w drugim sezonie. Cześć!